No hej, czekam na randkę jak na Boże Narodzenie.
Ale kim jesteś? W ogóle cię nie kojarzę.
No to ja, Kasia z Tindera. Nie pamiętasz mnie?
Nie wyglądasz jak Kasia.
Bo jestem bez makijażu teraz. To ja na Tinderze jak coś.
Co do cholery, to jakiś marketingowy wałek typiaro. Ja na takie coś się nie pisałem.
O co ci chodzi? Wyglądam dobrze i bez makijażu. Pewnie czujesz się przytłoczony moją urodą, co?
No tak, przytłoczony zdecydowanie.
To co robisz w życiu zawodowo?
Nic. Jestem życiową porażką, nigdy nic nie osiągnę w życiu.
A na siłkę chodzisz?
Stopy na siłowni nigdy nie postawiłem i nie zamierzam.
Masz rodzeństwo?
Wszyscy nie żyją.
Co robisz w wolnym czasie?
Siedzę w ciszy w domu dzień w dzień.
Zabrzmiało jak definicja nudziarza. A chcesz wiedzieć, czym ja się zajmuję? Pracuję jako modelka Victoria's Secret. Jestem w szoku, że nie zauważyłeś od razu.
Victoria's Secret? Raczej Victoria z obżarstwa. Nie wierzę, że się na to złapałem.
O czym ty bredzisz?
Skam roku! Wyglądasz jak inny człowiek niż na profilu. Dałem się strollować jak ostatni głupek.
Jesteś mega chamski, ale to nawet mnie kręci. Kocham toksycznych facetów, więc kiedy mnie odbierasz?
Odbiorę cię, ale najpierw muszę wypożyczyć ciężarówkę, bo chyba do normalnego samochodu się nie zmieścisz.
Odwołuję randkę. Nie podoba mi się, jak mnie traktujesz. Mega się cieszyłam na to spotkanie, ale właśnie straciłeś swoją szansę. Straciłeś supermodelkę, frajerze.
Chwała Bogom, ale ulga.